Cześć, z tej strony Monika. Dopiero co minął listopad, a więc najwyższa pora, żeby pokazać Wam najciekawsze naszym zdaniem premiery właśnie w tym miesiącu, które miały miejsce. Jeżeli jesteście ciekawi, no to zapraszam do oglądania. Temat wiedźm i sabatów jest ostatnimi czasy szalenie popularny, jeśli chodzi o świat gier planszowych. Ostatnio mieliśmy okazję pojedynkować się z łowcą, poznawać tajemnicę miasteczka, w którym żyła kiedyś Hester. Natomiast tym razem naszym zadaniem będzie takie zbudowanie klanu czarownic, aby stał się najpotężniejszym i ostatecznie zasiadł na magicznym tronie. Pierwszą premierą, o której Wam opowiem, jest gra Evenfall od wydawnictwa Rebel. W grze wcielamy się w potężnych przywódców klanów wiedźm. Naszym zadaniem będzie budowanie kręgów za pomocą miejsc mocy, które są pozyskiwane dzięki wysyłaniu wiedźm na planszę regionów. To właśnie na nich będziemy mogli odprawiać rytuały, czyli innymi słowy zagrywać karty, na których mogą być umiejki lub dodatkowe pola akcji. Możemy również zaprosić do swojego klanu specjalistów lub członków rady. Ci z kolei dadzą nam pasywki lub możliwość dodatkowej punktacji na koniec gry. Aby jednak zagrać jakąkolwiek kartę, będą nam niezbędne surowce, które będziemy pozyskiwać podczas żniw lub odpalając inne akcje. Wszystko to robimy po to, aby na koniec gry zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa. Wprowadzona asymetria klanów pozwala na jeszcze większą przyjemność z rozgrywki. Ale jeśli nie lubicie asymetrii, no to po drugiej stronie planszetki klanu znajdziecie identyczne umiejętności u wszystkich klanów. Jeżeli szukacie gry przygodowej, która łączy pokolenia, gdzie nawet rodzice nie będą chcieli wstawać od stołu, a dzieciaki z wypiekami na twarzy będą śledzić, co się będzie działo na stole, no to listopadowa premiera od wydawnictwa Lucky Duck Games jest zdecydowanie dla Was. Mowa o grze Toriki, której autorem jest polski twórca, czyli Wojciech Grajkowski. W grze wcielicie się w grupę ciekawych świata dzieciaków, które wyruszyły na wyprawę naukową prowadzoną przez profesora biologii. Wyruszacie więc w rejs na poszukiwanie legendarnej wyspy Toriki, bo właśnie tam podobno kryją się nieodkryte wcześniej rośliny i zwierzęta. O wyspie krążą legendy, ale nikt jeszcze do niej nie dotarł. Jak to na morzu bywa, dopadł was sztorm, który całkowicie zniszczył wasz statek. Morze wyrzuciło was na brzeg nieznanej wyspy. Tak właśnie rozpoczyna się wasza przygoda na wyspie Toriki. Jest to gra kooperacyjna, w której będziecie przeżywać przygody, eksplorować nieznane tereny, zdobywać nowe umiejętności, pozyskiwać zasoby i budować narzędzia, które będą potrzebne do przetrwania. Waszym zadaniem w grze będzie odkrycie sposobu, który pozwoli wydostać się z wyspy. Musicie więc bardzo ściśle ze sobą współpracować, aby osiągnąć ten cel. Grze towarzyszy aplikacja, która Was będzie wspierać w trakcie gry.
Drugą fantastyczną premierą listopada wydawnictwa Lucky Duck Games jest gra Nieświadomy Umysł. Gra zaprasza Was na ulice miasta na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, gdzie podczas spacerów możecie spotkać najważniejsze postaci ze świata psychoanalityki z Zygmuntem Freudem na czele. W grze wcielimy się w psychoanalityka, który prowadzi swój własny gabinet, w którym pomaga osobom z zaburzeniami neurologicznymi. Nasi pacjenci będą przychodzić z traumami, licząc, że uzyskają od nas pomoc. W swojej turze gracz ma do wyboru trzy możliwe akcje. Może ogłosić pomysły, czyli innymi słowy wysyła swoje znaczniki na planszę do wykonywania akcji, a tych ma naprawdę sporo do wyboru. I może tu między innymi publikować badania, zdobywać kolejne płytki notatnika, czy manewrować wglądami, czyli znacznikami pozwalającymi leczyć pacjentów. Kolejna akcja to przywołanie pomysłów, czyli zebranie swoich znaczników i wybranie bonusów lokacji lub premii dzielnicy oraz zaopatrzenie się w kawę. Ostatnią akcją jest leczenie swoich pacjentów dzięki spełnianiu wymagań na ich kartach. Gra kończy się w momencie, gdy znacznik reputacji Freuda przesunie się na pole z symbolem zegarka na torze reputacji. Rozgrywacie jeszcze jedną rundę i następnie liczycie punkty. No i teraz dopiero okaże się, kto znalazł lepszy balans pomiędzy leczeniem pacjentów a liczbą wypitych filiżanek kawy. Był taki film z Hugh Jackmanem Prestige, w którym pokazano rywalizację pomiędzy dwoma iluzjonistami. Właśnie do takiego świata zaprasza Was gra Trickerion, której polskim wydawcą jest wydawnictwo Portal Games. Dowiecie się, jak ciężko jest zdobywać odpowiednie elementy do wykonywania sztuczek, jak ciężko jest znaleźć odpowiednie terminy do pokazywania swoich przedstawień, no i oczywiście jak ciężko jest po prostu wykonywać sztuczki. W grze wcielicie się w rolę żądnych sławy iluzjonistów scenicznych. Waszym celem będzie zdobycie potężnego kamienia Trickeriona. Otrzyma go ten z Was, kto udowodni przez siedem tygodni, że wart jest jego zdobycia, zdobywając sławę w Magorii. Przez ten czas będziecie się uczyć nowych magicznych sztuczek, zdobywać rekwizyty do nich, powiększać swój zespół oraz wykonywać spektakularne pokazy magii. Na początku każdej rundy każdy z Was będzie planował za pomocą kart przydziału, gdzie i kto z jego zespołu będzie wykonywał w mieście akcję. Zgodnie z kolejnością tur, każdy gracz umieszcza po kolei po jednej swojej postaci w lokacji wskazanej na karcie przydziału. Następnie wykonuje wybraną akcję.
Po tym jak gracze wykonają akcję wszystkimi swoimi postaciami, nadejdzie czas wykonywania sztuczek na wybranej karcie pokazu. Po pokazie następuje faza końca rundy, gdzie między innymi gracze dostaną wypłatę, zamówione składniki zostaną dostarczone, a znaczniki postaci wrócą na planszetki graczy. Gra kończy się po siódmej rundzie. Następnie liczycie wszystkie swoje zdobyte punkty. Gracz z największą ich liczbą wygrywa. Są takie gry, które pozwalają odwiedzić odległe miejscowości nie wychodząc z domu. Takim tytułem jest listopadowa premiera wydawnictwa Nasza Księgarnia, czyli Miasta Marzeń. Jest to lekkie euro z ciekawą rozgrywką i ogromną regrywalnością, gdzie dowiecie się, jak trudnym zadaniem jest takie zagospodarowanie przestrzeni miejskiej, aby zadowoliła wymagania Rady Miasta. W Miastach Marzeń wcielimy się w architektów, którzy na prośbę Rady jednego z ośmiu miast będą starali się zaprojektować dzielnicę, która spełni jak najwięcej jej oczekiwań. W tym celu będziemy wysyłać naszych robotników na poszczególne miejsca na planszy, aby zdobywali jak najlepsze kafelki dzielnic, elementy wystroju, segmentów domów czy też kart z dodatkowymi celami. Wszystkie zebrane elementy natychmiast dokładamy do naszego obszaru gry. Na każdym kafelku miasta jest informacja, jakie trzy wymagania Rady Miasta należy spełnić. Im później je zrealizujemy, tym mniej punktów otrzymamy. Mamy więc tu element wyścigu. Natomiast dodatkową pulę punktów zdobędziemy dzięki kartom, które pozyskaliśmy w trakcie gry, o ile oczywiście spełnimy ich wymagania. Najlepszym architektem stanie się ten z graczy, który zbierze najwięcej punktów. Uniwersum Roll Playera skrywa jeszcze wiele tajemnic. Potwierdza to najnowszy tytuł, który został wydany w Polsce przez wydawnictwo Ogry Games, czyli Architekci Stonespine. Wybierzcie się wraz ze mną do podnóża gór Stonespine, gdzie wraz z więźniami wybudujemy najwspanialsze podziemia. Podziemia zostaną przetestowane przez herosów, których wybrała sama królowa Amalia. W grze wcielicie się w jednego z architektów, których zadaniem jest wybudowanie najlepszego podziemia. Macie na budowę tylko cztery lata. W każdym roku będziecie budować cały jeden poziom podziemi. Każdy poziom jest zbudowany z kart, które będziecie draftować między sobą. Runda kończy się w momencie, gdy dołożycie czwartą kartę. Teraz liczycie wszystkie pieniądze zarobione za zbudowanie tego poziomu i, zaczynając od tego, kto zarobił najwięcej, wydajecie je na żetony rynku, które natychmiast dokładacie do swoich podziemi. Na tych żetonach mogą być skarby, potwory, pułapki, przejścia lub punkty zwycięstwa. Każdy z tych elementów może być istotnym elementem spełniającym wybrane przez Was karty wyzwań, które dadzą kolejną pulę punktów zwycięstwa. Gra kończy się, gdy zbudujecie ostatni, czwarty poziom podziemi.
Liczycie zdobyte punkty, biorąc pod uwagę końcowy priorytet, kartę celu wylosowaną na początku gry, karty wyzwań, które wybraliście w trakcie rozgrywki, punkty reputacji, które znajdują się w waszych komnatach, zrealizowany projekt, który wylosowaliście na początku gry oraz wartość zbudowanego labiryntu ze ścieżek w waszych podziemiach. Jestem przekonana, że każdy z Was miał takie chwile, gdzie największą przyjemnością sprawiało patrzenie w gwiazdy. Szczególnie jeśli mieliście do czynienia z bezchmurną nocą, a światła miasta zostały daleko za Wami. W grze Odkrywcy Nocnego Nieba od wydawnictwa Lucrum Games nie tylko będziemy spoglądać na gwiazdy, ale również będziemy tworzyć własne mapy nocnego nieba. W grze wcielicie się w obserwatorów nieba, których zadaniem będzie stworzenie takiej mapy nieba, która przyniesie najwięcej punktów zwycięstwa. W każdej rundzie będziecie przechodzić cztery kolejne kroki. Najpierw pierwszy gracz losuje kartę, na której wskazana jest konkretna konstelacja, którą następnie wszyscy gracze będą musieli narysować na swoich mapach nieba. Rysujecie za pomocą zmazywalnych mazaków, łącząc punkty na swoich mapach. Po narysowaniu liczycie zdobyte punkty. Po tym jak zapunktujecie, przekręcacie swoją mapę tak, aby wskazywała numer kolejnej rundy. Następną kartę konstelacji do narysowania losuje kolejny gracz. Z każdą rundą będzie coraz trudniej zmieścić wylosowane konstelacje, więc warto dokładnie przemyśleć ułożenie każdej konstelacji jeszcze przed jej narysowaniem. Gra kończy się po szóstej rundzie. Następuje liczenie punktów i gracz, który zdobył ich najwięcej, okaże się najlepszym obserwatorem nocnego nieba. Okazuje się, że mięczaki w postaci ślimaków mogą stanowić naprawdę niezłą armię, szczególnie jeśli w ich łapy oddamy cały szereg przeróżnych broni, dowolnej broni. Przekonacie się wtedy, jacy twardziele tkwią w tych skorupkach. Sprawdzicie to, grając w najnowszy tytuł wydawnictwa Galakta, czyli Ślimaki. Jedynym celem w tej grze jest eliminacja wszystkich innych jednostek, wszystkich innych graczy na planszy. Do tego będą Wam służyły karty arsenału oraz umiejętności poszczególnych armii. Dodatkowo na wyspie, na której będzie toczyć się bitwa, kryje się wiele wybuchowych niespodzianek. A jeśli jeszcze Wam mało, to wody otaczające wyspę są skażone i każdy ślimak, który na koniec rundy będzie w wodzie, otrzyma dodatkowe obrażenia. W każdej rundzie gracze będą wybierać aktywnego ślimaka oraz programować akcje, które będzie wykonywał. Akcje są programowane za pomocą kart, które będą w fazie akcji kolejno po jednej odsłaniane przez graczy. Może jednak okazać się, że to, co zaplanujecie, nie dojdzie do skutku. Musicie więc podejść bardzo strategicznie i przewidzieć ruchy przeciwników oraz samemu nie dać się rozszyfrować, co planujecie. Pamiętajcie, w grze jest tylko jedna zasada. Kill 'em all, a więc nie dajcie się dopaść.
Jeżeli zakochaliście się w kafelkowym układaniu obszaru w grze Dorfromantik, no to z pewnością zainteresuje Was kolejna premiera. Wydawnictwo U V Games przygotowało polską edycję gry Dorfromantik Pojedynek. Dorfromantik Pojedynek to dwuosobowa wersja gry, którą wielu z Was określało jako planszówkowe spa. Tym razem jednak zamiast współpracy czeka Was rywalizacja w budowach obszarów. Każdy z graczy będzie zarządzał swoją pulą kafelków, którą będzie w dowolny sposób dokładał do swojego obszaru gry. Jeden z graczy będzie graczem aktywnym. Miesza on wszystkie swoje kafelki, układa w zakryty stos i to właśnie z tego stosu będzie dociągał po jednym kafelku. Drugi z graczy odszukuje w swoim zestawie identyczny kafelek i również dowolnie dokłada go do swojego obszaru. Tak jak w przypadku gry Dorfromantik, również i tu w trakcie gry będziecie musieli realizować różne zadania. To właśnie ich realizacja będzie przynosiła punkty zwycięstwa. To, jak Wam pójdzie w trakcie gry, zależy tylko i wyłącznie od Waszych decyzji. Teraz mam propozycję dla wszystkich tych, którzy kochają zagadki kryminalne i wszelkiej maści dedukcję. Premierą listopada wydawnictwa Muduko jest gra Lipowo Kto zabił, która została przygotowana na podstawie prozy Katarzyny Puzyńskiej. Lipowo Kto zabił to gra dedukcyjna zamknięta w poręcznym magnetycznym pudełku. Przeniesiemy się do tytułowej miejscowości Lipowo, w której jako śledczy będziemy starali się ustalić kto, gdzie, czym i o której godzinie dokonał przestępstwa. W grze jednorazowo może wziąć udział aż pięciu śledczych, którzy będą działać samodzielnie. W grze możecie przesłuchiwać, robić wywiad środowiskowy, dawać łapówkę, słuchać plotek, no i oczywiście rozwiązać sprawę. Ważnym elementem jest wsłuchiwanie się w pytania i odpowiedzi udzielane przez innych graczy. To właśnie na podstawie tych wskazówek będziecie mogli ustalić prawidłowe rozwiązanie. Ponieważ za każdym razem przestępstwo tworzone jest za pomocą czterech losowych kart, liczba spraw do rozwiązania jest tu naprawdę ogromna. W sennych objęciach nowego Arkamor starożytne zło obudzone ze snu zwolna podnosi łeb. Zrodzone w morskiej bryzie szepty niosą zapowiedź powrotu szaleństwa, które przez eony trwało w spoczynku. Głęboko pod powierzchnią fal zbudził się tytaniczny koszmar, a jego obecność przenika umysły nieświadomych mieszkańców. Niczym zdradzieckie nasiona zasadzone w żyznej glebie, zło zapuszcza swe korzenie, zamieniając te poczciwe duszyczki w naturzonych kroczących. A wy, moi drodzy, w grze Mały Epicki Cthulhu wcielicie się w jednego z sześciu badaczy, których zadaniem będzie powstrzymanie pełnego macek zła.
W grze Mały Epicki Cthulhu od wydawnictwa Galakta wcielicie się w badaczy, których zadaniem jest zapieczętowanie wszystkich sześciu pól portali. Jest to gra kooperacyjna, więc musicie nawzajem się wspierać, aby zrealizować ten cel. Aby jednak móc zapieczętować portale, najpierw musicie przetłumaczyć dwadzieścia pięć stron Necronomiconu. Do tego celu będą Wam służyły zbierane macki szaleństwa, które będą pojawiać się na kartach miasta. W trakcie gry przedwieczni będą rosnąć w siłę oraz na planszy będą pojawiać się kroczący, czyli dodatkowe potwory, które trzeba będzie pokonać. Szaleństwo będzie tu czyhać na Was na każdym kroku. Spieszcie się więc z tłumaczeniem i jak najszybciej starajcie się zapieczętować wszystkie portale. Jeżeli Wam się to nie uda, no cóż, oznacza to, że Wielki Przedwieczny okazał się zbyt silnym zawodnikiem. Puszczanie latawców niezależnie od wieku daje przeogromną frajdę. Najpierw mamy tutaj etap przygotowania, projektowania naszego fantastycznego, kolorowego latawca. Potem puszczamy go w powietrze i sprawdzamy, jak długo się będzie tam utrzymywał. Te wszystkie emocje będą obecne w najnowszej grze wydawnictwa Fox Games, czyli Szalone Latawce. Szalone Latawce to gra imprezowa, kooperacyjna czasu rzeczywistego. Zadaniem waszej drużyny będzie utrzymanie wszystkich latawców jak najdłużej w powietrzu. Latawce są tutaj reprezentowane za pomocą kolorowych klepsydr. Jeżeli dopuściliście do całkowitego przesypania się piasku, latawiec spada. Kolejno w swojej turze każdy z graczy będzie zagrywał jedną kartę i obracał odpowiednią klepsydrę lub klepsydry w zależności od kolorów na zagranej karcie. Na koniec swojej tury dobiera kartę, a tura przechodzi na kolejnego gracza. Gra kończy się sukcesem, gdy u nikogo nie ma żadnej karty do zagrania, a we wszystkich klepsydrach nadal przesypuje się piasek. Jeżeli jednak przynajmniej jednej klepsydrze przesypał się cały piasek, natychmiast kończycie grę i liczycie punkty w zależności od liczby kart, które nadal zostały w grze. Zapewniam Was, czeka Was tu wiele emocji. Jeżeli myślicie, że Bruno Cathala powiedział już ostatnie słowo, tworząc Kingdomino Prehistoria i że w tym temacie nie da rady wymyślić już nic nowego, no to bardzo się mylicie. Dziki Zachód, kowboje, krowy – to wszystko czeka Was w najnowszej grze wydawnictwa Fox Games, czyli Moon River. Jako szczęśliwy posiadacz ziemi nad brzegiem Moon River będziecie starali się tak ją rozwijać, aby przyniosła jak najwięcej zysków. Znajdzie się więc na niej miejsce na pola kukurydzy, łąki, na których będą się paść krowy, lasy, kaniony oraz miejsce na farmę. Jednak aby czerpać z niej zyski, najpierw musicie ją zbudować.
W Kingdomino mieliście do wyboru gotowe kafelki, które wybieraliście i dokładaliście do swojego obszaru. W Moon River będziecie je najpierw tworzyć, składając dwa elementy. Na kafelkach znajduje się szereg symboli, które będą pozwalały Wam tworzyć stada krów, usuwać znaczniki krów i zatrudniać wspólników, którzy wniosą do gry dodatkową interakcję. Mogą oni dawać dodatkowe punkty na koniec gry, ale również będą tacy, którzy ukradną krowę innego gracza. Gra kończy się, gdy nie można uzupełnić rynku kafelkami terenu. Po rozegraniu ostatniej rundy liczycie punkty. Jeżeli nie straszne jest Wam szaleństwo i groza kryjąca się w różnych lokalizacjach, a we krwi czujecie potrzebę ratowania świata przed grozą przedwiecznych, to z pewnością zainteresuje Was najnowsza premiera wydawnictwa Portal Games, czyli kolejne pudełko z linii Cthulhu Death May Die – Strach przed Nieznanym. Cthulhu Death May Die – Strach przed Nieznanym to kooperacyjna gra przygodowa oparta na scenariuszach, w której wcielacie się w badaczy, których celem jest przerwanie rytuału i zabicie przedwiecznego. Każdy scenariusz to oddzielna przygoda, do której są przypisane karty scenariusza, karty mitów, karty odkryć oraz specjalne żetony. W trakcie gry będziecie poruszać się po zbudowanej z konkretnych elementów lokalizacji, której schemat znajdziecie na karcie scenariusza. Czeka Was tu szereg spotkań, masa bitew i dylematów, a Wasza poczytalność będzie testowana na każdym kroku. Wybrana przez Was postać badacza będzie miała unikalne zdolności, które w trakcie gry będziecie rozwijać. W swojej turze będziecie wykonywać akcje, których celem jest zbliżenie Was do wygranej. Pamiętajcie, ta gra to istne szaleństwo. Niebezpieczeństwa czają się za każdym rogiem. W każdej chwili może wybuchnąć ogień, a przedwieczny może zostać przywołany wcześniej niż myślicie. Wygrywacie grę, gdy uda Wam się zabić przedwiecznego, pokonując jego ostateczne stadium. Natomiast przegrywacie na wiele innych sposobów. Czy macie więc odwagę stanąć do tak nierównej walki? To już wszystko, co dla Was przygotowałam w tym odcinku. Dajcie znać, czy któraś gra Was zainteresowała, czy któraś gra już jest na Waszej półce, a może już któraś jest rozegrana. W każdym razie napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało i które premiery powinny jeszcze w tym zestawieniu się pojawić. A na razie trzymajcie się ciepło i do zobaczenia za miesiąc. Cześć!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowe newsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.